Hello, darkness, my old friend I've come to talk with you again because a vision softly creeping Left it scenes while I was sleeping Tutaj jest wjazd autostrady Stacja jest mała Tutaj tankują osobówki i tak jak już tankują osobówki, to widać auto. Jak Jacek parkował. i tak stoi nietknięte, bo już byłem koło auta. Więc blisko stacji, blisko pogotowia, blisko policji, bo już mam kluczyki, blisko domu pogrzebowego. i turn my color to the cold and down when my eyes were stained by the flash of a new Zwanego. Ufamy, że coś działo naszego brata, gdy przyjdzie chwale.